Witajcie, moi drodzy. Każdy, kto śledzi rynek butów w ostatnim czasie koszykarskich, a nawet nie tylko koszykarskich, tylko osoby kompletnie takie casualowe, które mają w dupie koszykówkę, domyślają się albo wiedzą, co to za pudełko. Dokładnie widzicie tutaj napis Undefeated, tutaj susza i tutaj R i logo Mamby. Oczywiście to od Nike, wpisane zamiast I. A co to znaczy? Oznacza to kompletnie rozwalony odcinek. Dobra, moi drodzy, ale zanim do niego przejdziemy, pamiętajcie zostawić suba na kanale. O, dawajcie te suby, będzie bardzo fajnie, potem zrobimy wam jakieś fajne konkursy, coś wam tam dodamy. Oraz pamiętajcie polubić ten film, ponieważ no, te buty zasługują na tysiące lajków. Otwieramy je. Pudełko jest piękne. Wyjeżdżają buciki. O. Pudełko tak otwierane jest zawsze w Lebronach, tych takich retro. Czy to w tych graffiti ósemkach, czy w trójkach. No tam jest takie pudełko zdecydowanie. W starszych Lebronach zresztą też tak było. Więc otwieramy. Na papierze jest opisana taka jakby historia tego zawodnika, czyli Kobe'ego Bryanta. Jest tutaj, że 22 stycznia 2006 zdobył 81 punktów w meczu, że był pięciokrotnym królem strzelców, że był MVP sezonu zasadniczego, więc no dodatkowo tam 9 razy First Team, kilkanaście razy The All Defensive Team. No, wszystkie te osiągnięcia Bryanta to tam już sobie pozostawmy. I tutaj przechodzimy przy podwójnym papierze do tych oto butów. Są to Kobe 5 Hall of Fame. O panie Boże, sznurówki, jejku, jak fajnie, tak zwinięte w rulonik zamiast, wiecie, tak spakowane w taki woreczek. Pudełko zamykamy. Ląduje już w moim skrytku na buty. A tutaj mamy już same kobiki.
O, moi drodzy, to są moje drugie piątki Protro, które mam. Oczywiście pierwsze piątki Protro macie tu za mną, są to Kobe piątki Bruce Lee w tym CW. Tutaj mamy Undefeated. Piękne sztosy. Może wezmę sobie Kobiki piątki te Bruce Lee i porównamy je sobie jedne. I mamy już tutaj. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to różnica materiałów. Ponieważ tutaj w Kobikach mamy skórkę. Różne rodzaje skórki. Tutaj jest materiał syntetyczny. No tutaj oczywiście skóra też jest syntetyczna, ale jednak są to Kobiki. I dodatkowo, tak jak w tamtych, mamy tutaj z przodu KB24, oczywiście jest to nawiązanie do Kobiego, który w tamtym czasie grał z 24, ponieważ jak wiemy, Kobe grał też z numerem 8. I tutaj w tych butach w ogóle ta cholewka jest jakby inaczej zbudowana, ponieważ jest tu ten płat skóry, na który jakby naszyta jest tutaj siatka. Uff. I to bardzo mięciutka. I to dużo fajniej pracuje. <laughs> Nie będzie taki cracking wchodził. Bo na tej złotej skórze to by było widać straszny cracking. Bardzo fajny zabieg. Ja uważam to za super rzecz. Naprawdę. I tutaj po bokach te panele również są taką siateczką. Jestem ciekaw, jak to się przełoży na użytkowanie buta. No, powiem Wam, że jestem troszeczkę zaskoczony. Dodatkowo, jeśli chodzi o, już widzę, aglety. Aglety są dużo porządniejsze. Tutaj mamy zwykły aglet, czyli plastik przytopiony. Tutaj taki imitujący metal, amelinium. Dla mnie sztosik. Dwa różne słusze, oczywiście. Ten jest czerwony, idący w taki fiolet. Tu jest kompletny fiolet. Tutaj mamy oczywiście na jednym bucie logo Undefeated, na drugim, tak jak w tych Kobikach, mamy logo oczywiście Mamby. No teraz już wiemy, że to będzie inne logo, ponieważ to będzie samego Mamby, bez już Nike. I jeśli chodzi o tył, to w tych butach w wersji Protro, czyli tych Bruce Lee, mieliśmy autograf Kobiego Bryanta. Tutaj na jednym bucie mamy logo Undefeated, na drugim mamy R, gdzie I jest zastąpione przez to logo właśnie Mamby. No i cóż, moi drodzy, buty bardzo ciężkie do dorwania. No uważam, że ostatnio moja <laughs> kolekcja Kobe się trochę powiększyła i powiem Wam, że posiadanie tego kanału ogólnie pomaga w zdobywaniu butów. Nie powiem, że nie, bo bym skłamał. Bardzo pomaga w zdobywaniu butów. Tutaj muszę podziękować Mikołajowi Esz, który podesłał mi ziomeczka.
który mi sprzedał te buty. Dziękuję bardzo. Buty oczywiście były w DS-ie, nowiutkie, po prostu przesłał mi, więc dla mnie kompletny sztos i mega morda do dogadania, więc jeśli ktoś by szukał jakichś fajnych butów, to polecam kolegę. Jak wiemy, jest to specjalna edycja wypuszczona z okazji tego, że pośmiertnie wprowadzano Kobe'ego Bryanta do Hall of Fame, dlatego ta edycja nazywa się Hall of Fame. Hall of Fame to takie miejsce, gdzie trafiają najbardziej zasłużeni, znaczy nazwiska, podobizny najbardziej zasłużonych zawodników, trenerów, zawodniczek, działaczy NBA. I zazwyczaj tam trafia kilkurocznie. W tym roku mieliśmy bardzo mocną obsadę, ponieważ dołączany był Kobe Bryant, KG oraz Tim Duncan. No to trio to początek lat 2000, 2010 rządziło tą ligą. Więc San Antonio Spurs z Timem Duncanem, Lakers z Bryantem i Minnesota Timberwolves łamane Boston Celtics z Kevinem Garnettem. Moi drodzy, pozamiatane. A te buty miały to uhonorować, dlatego złoto. Tutaj mamy do tego purpura, kolor królów, bądź kolor Lakersów. I tak, moi drodzy, to jest kolor Lakersów, purpura i żółty. Tutaj mamy złoty zastąpiony. Dla mnie bardzo fajny. Doceniam też, że troszkę zmienili samą konstrukcję cholewki, no bo oczywiście podeszwa jest taka sama jak w poprzednich Kobe Protro. Amortyzacja też, tu nie ma żadnej zmiany, ale konstrukcja cholewki jest trochę inna. I jest to but, w którym zawodnicy NBA grali najwięcej w tym sezonie. Jest taka bardzo fajna strona Kickstats, która przedstawia różne ciekawe statystyki a propos butów i dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć odcinek, w jakich butach koszykarze NBA najczęściej grają, a już zaspoilerowałem, że w tych najczęściej. Ale są też inne bardzo ciekawe statystyki, które można by tam przytoczyć. I powiem Wam, moi drodzy, że jestem mega szczęśliwy, że mam te buty. Zostały jeszcze jedne Kobe, które będą wychodzić. Będą to te czarne Kobe. Jedne tutaj będą oznaczone Kobe Bryantem już z logo Mamby oraz drugie będą z Gigi. Zastanawiam się, jak ciężko będzie je dorwać, ale mam nadzieję, że jeśli mi się uda, to pokażę Wam je, bo bardzo chętnie bym Wam je pokazał. Z mojej strony to już wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. I pamiętajcie, no, te buty zasługują na przynajmniej 100 lajków. Dobra, do zobaczenia w czwartek. Na razie.